Nie było wielkiej krytyki i wytykania błędów. Sandomierscy radni niemal jednogłośnie udzielili absolutorium za wykonanie budżetu w dwa tysiące dwudziestym roku burmistrzowi Marcinowi Marcowi. Dwudziestu radnych było za przyjęciem uchwały, a tylko jeden wstrzymał się od głosu. Takiego dużego poparcia włodarz królewskiego miasta jeszcze nie miał. Pozytywna ocena wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty rok jest pierwszym krokiem do zmiany układu sił w Radzie. Uchwalony w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku budżet zakładał osiągnięcie dochodów na poziomie stu trzydziestu jeden milionów złotych. Wydatki wedle planu miały wynosić sto trzydzieści sześć milionów złotych. Z powodu obostrzeń związanych z koronawirusem do miejskiej kasy z tytułu różnych opłat wpłynęło trzy miliony złotych mniej niż zakładano. Ostatecznie budżet nie był deficytowy. Powstała nawet nadwyżka w wysokości siedmiu milionów złotych. Stało się tak dzięki dofinansowaniom z Funduszu Inwestycji Lokalnych i refundacji unijnych projektów.
To był chyba najdziwniejszy budżet, że tak powiem, w historii naszego miasta. Lockdown, który zapanował w naszym kraju w związku z pandemią szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, spowodował naprawdę dużą, bym powiedział, niepewność, dużą nerwowość. Może nerwowość to nie jest najlepsze słowo, ale właśnie niepewność. Rok dziwny, rok trudny, niespotykany do tej pory, ale myślę, że poradziliśmy sobie. Chociaż no, kilka zadań inwestycyjnych jednak musiało zostać odwleczonych w czasie, odłożonych w czasie, chociażby budżet obywatelski i, i to też powoduje, że w tym roku mamy duże spiętrzenie właśnie w inwestycjach i myślę, że takie duże tempo i duża intensywność już pozostanie do końca tej kadencji.
Na pewno patrząc na, na sytuację w całym kraju związaną z pandemią, uważam, że budżet Sandomierza za dwa tysiące dwudziesty rok był naprawdę dobry. Dobry. Pewnie, że mógłby być lepszy. Nie ma tak, że, że, że nie możemy coś lepiej zrobić, ale, ale naprawdę te wydatki, te dochody spokojnie pozwalają przysz-, patrzeć na, na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, chociaż wiele rzeczy no, nie udało się nam zrobić, bo no, niestety budżet obywatelski w dwa tysiące dwudziestym roku no, nie został wykonany.
Zadłużenie miasta na koniec dwa tysiące dwudziestego roku wyniosło ponad trzydzieści sześć milionów złotych. W wyniku pandemii koronawirusa ucierpiały wszystkie samorządy, ale uzależniony od turystyki Sandomierz musiał się mierzyć z dodatkowymi problemami. Za udzieleniem absolutorium zagłosował między innymi cały klub radnych Prawa i Sprawiedliwości, który do tej pory nie szczędził krytyki włodarzowi miasta.
Ja myślę, że to był trudny budżet, bo był trudny rok. Wiadomo, rok koronawirusa i związane z tym Problemy, tak, każdego z samorządów, każdego z nas. Więc, więc cieszmy się z tego, że powoli wychodzimy z tego kryzysu pandemicznego, tak, że odzyskujemy równowagę w życiu prywatnym, jak i również w życiu samorządowym. Ogarnęliśmy to wszystko w miarę, wygląda to przyzwoicie i daje perspektywę jakby na przyszłość bardzo korzystną.
Branża turystyczna, która w pierwszej chwili mocno ucierpiała, jak się okazało w miesiącu lipcu i sierpniu troszkę odbudowała swój potencjał. Dzięki temu też te zaległe środki, które baliśmy się, że do miasta, do budżetu miasta nie wpłyną, zaczęły w drugim półroczu spływać. Liczyliśmy zawsze na te wpływy z turystyki, poprzez to, że przedsiębiorcy z branży turystycznej, okołoturystycznej zarabiają na turystach, to i to ma pośredni wpływ na, na finanse naszego miasta.
Przed głosowaniem nad udzieleniem absolutorium odbyło się głosowanie nad udzieleniem wotum zaufania dla burmistrza. Również i w tym przypadku Marcin Marzec uzyskał kredyt zaufania. Brak krytyki ze strony radnych opozycyjnych i poparcie działań włodarza przesądza o zmianach w Radzie. Radni Prawa i Sprawiedliwości złożyli już wniosek o odwołanie z funkcji przewodniczącego Wojciecha Czerwca. Wedle planów zastąpić ma go Krzysztof Szatan.
Warto popatrzeć na te finanse troszeczkę inaczej, że jednak dużo zależy od nas, od rady, od burmistrza, od urzędu, bo wiele rzeczy można było chyba lepiej wydać pieniądze, wiele, wiele finansów można by było poprawić. Chyba zbyt pesymistycznie podeszliśmy do pewnych rzeczy, bo tak jak mówię, okazało się, że te spadki dochodów owszem były, ale nie aż tak dramatyczne.
Myślę, że to było tak na miarę potrzeb i na miarę przewidywanych możliwości. Tak się zachowywały wszystkie samorządy. Oczywiście jedne są bardziej od turystyki uzależnione, drugie mniej, tak? I ten związek budżetu z turystyką no, ma znaczenie, tak, dla Sandomierza, więc oceniam, że było to takie zachowanie rozsądne.
W dwa tysiące dwudziestym roku nie wykonano wszystkich zaplanowanych zadań i inwestycji, odkładając ich realizację w czasie. Zmniejszone zostały dotacje dla stowarzyszeń, a z wieloma problemami borykają się kluby sportowe. Bardzo ostrożna polityka finansowa realizowana w dwa tysiące dwudziestym roku odbiła się na wielu płaszczyznach życia w Sandomierzu.
Świadomie władza wykonawcza zmniejszyła ilość inwestycji, bo co się wiązało jakby z naturą roku, tak? Ryzyko było wysokie, że nie będzie dochodów, że nie będzie turystów. Okazało się to obawa taka nie do końca uzasadniona. Turyści byli, dochody są jakieś tam, prawda? W tym roku, w tym, w tym następnym roku budżetowym zakładam, że poprawimy sytuację inwestycyjną. Zakładam również pozytywne zmiany w kontaktach zewnętrznych miasta Sandomierza.
Od dwóch i pół roku już zdążyłem się przyzwyczaić do tego, że przede wszystkim mieszkańcy, przedsiębiorcy, kluby sportowe, stowarzyszenia, organizacje pożytku publicznego mają oczekiwania i mają do tego prawo. I, i, i tak jest, że tak powiem, zorganizowana samorządność. Praktycznie codziennie spotykając się z mieszkańcami, z radnymi, mam pomysły na wydatkowanie pieniędzy, jednak jako menedżer, jako gospodarz miasta muszę również skupić się na, na dochodach. Jeżeli chcemy wydać złotówkę, to tą złotówkę, ta złotówka musi wpłynąć do budżetu. Tu, tu jakby cudów nie ma, tu próżni nie ma.